Cześć, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z kawką, bo jestem kawoszem, która notabene kawka idealnie pasuje do szachów, bo kubek jest jasny, kawka jest ciemna i mamy dzisiaj rozpakowanie szachów, ponieważ przyszły nowe szachy, a ustawienie na tym stole jest tak jak w poprzednim filmie, bo powiedziałem, że tu mi czegoś brakuje. I zapraszam Was do odpakowania i zapoznania się z moim nowym zakupem. Zobaczymy, jakie do wrażenia, bo jeszcze go nie widziałem kompletnie. Zostańcie na filmie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Nożyk potrzebny jest do odpakowania. Odpakujemy je w sposób magiczny, czyli wy zobaczycie zaraz odpakowane, ale ja sobie nagram ten fragment, dlatego że jakby coś było nie tak, żebym mógł reklamować. A jak sposób magiczny, to faktura za szachy sto czterdzieści siedem złotych pięćdziesiąt jeden groszy. Tu już pudełko widzę, że jest o wiele bardziej twarde, o wiele mocniejsze, nie rwie się tak jak w przypadku tych małych szachów. I mam szachy. Takie wielkości pośredniej pomiędzy tymi małymi. Porównajmy je sobie teraz. Ale najpierw łyk kawy. Są na pewno grubsze, bo nie są składane, ale możecie teraz dokła-, dokładnie zobaczyć, jakie są różnice. Koło czterdziestu centymetrów, nie pamiętam dokładnie ile, koło osiemnastu centymetrów i w jedną stronę są plus minus trzy milimetry szersze, w drugiej stronie są dłuższe, szersze i te mają niecałe dwadzieścia siedem centymetrów. Sprawdzimy dokładnie. Szachy mają dwie szufladki. Proszę bardzo, to jest jedna szufladka, druga szufladka. I szufladki ponoć są na magnes i to jest jedyna rzecz, do której niektórzy się przyczepili, że ten magnes przy tych szufladkach jest za słaby. E, ja się tego nie czepiam, ale mamy już pewną przewagę i to jest to, o co mi chodziło, żeby było gdzie odłożyć wszystkie te figury, pionki, które są nieużywane, które w czasie ćwiczeń razem z książką, gdzie jest ta książka, nie ma tej książki, gdzie dzieci zabrały. Kupiłem takie trzy książki do szachy dla dzieci, sam z tych książek się też uczę i na ten temat też był film, w związku z tym kliknijcie kartę tutaj na górze. Odpakujmy wszystkie figurki, zobaczymy, jaka będzie jakość. Zaraz do Was wracam po ustawieniu tego wszystkiego na szachownicy.
Polakierowane. Tak naprawdę to, to musi stać troszeczkę inaczej, czyli to musi stać tak. Każdy gracz ma swoją szufladę ze swoimi bierkami po swojej stronie. No i możemy teraz ustawiać. I niespodzianka, szachy są magnetyczne. Czy ja wiedziałem, że są magnetyczne? Ale cóż, jeszcze wam tego nie mówiłem. Dlaczego? O tym będzie za chwilę, jak ustawię. Jestem zadowolony z jakości, podobają mi się. To jest ładne. Figurki też są ładnie zrobione. Nie trzeba tutaj nic odskrabywać, co robiłem przy tych, ale to był detal, naprawdę. O tych dużych szachach był też film. Możecie kliknąć kartę i obejrzeć ten film. Te kosztowały są osiemdziesiąt pięć złotych jako drugiej kategorii, bo jeden pionek tam jest mniejszy. Yy, tak, taki pionek biały jeden jest mniejszy. No i zrobimy teraz test podstawowy. Czy jak je odwrócę do góry nogami, coś, coś odpadnie. Uwaga, ale łyk kawy najpierw. Może najpierw przechylimy je. Zaczniemy przechylać i zobaczymy, czy... No patrzcie, ja nie będę widział teraz. Wszystko jest cacy. Podobno niektórzy twierdzą, że to jest naklejka, która się zedrze, ale to myślę, że trzeba byłoby dużo grać naprawdę, żeby to, co jest tutaj naklejone, ten fornir czy coś tam, żeby on się zdarł, więc na razie się tym nie będę przejmował, a jak zedrze się, znaczy, że dużo graliśmy. I teraz podstawowa wyższość tych i tych nad tymi. Jak się te palnie, dziecko palnie, to zaraz wszystkie figury gdzieś się znajdą w innym miejscu. Tu się nie da palnąć. Słuchajcie, są pod, podklejone gumowe czy silikonowe, o, zobaczcie, podkładki. Cztery. I ktoś gdzieś napisał, że były nierówno i one się chwiały. U mnie się nic nie chwieje. W związku z tym są idealne. Dobra, ja jestem zadowolony. Zastanowię się jeszcze, czy coś mam na temat tych szachów wam powiedzieć. To dogram po prostu przed samą końcówką. I czekam na dzieci, żebyśmy mogli zrobić ćwiczenia szachowe. Przyglądam się jeszcze, czy pionki są. Koń ma nawet grzywę. Możecie zobaczyć sami.
Miałem zmierzyć. To zmierzmy i zważmy, ile one ważą i zaraz Wam podam wszystkie parametry tutaj. Albo tutaj. Znalazłem jakąś miarkę. dwadzieścia pięć i osiem milimetrów, prawie dwadzieścia sześć, czyli tak się zgadza, coś pamiętam, że były w opisie, brakowały dwóch milimetrów do dwudziestu sześciu, a w drugą stronę tyle samo. Wiecie co, jest taka różnica jednego milimetra. Jeszcze pytanie, ile ważą, czy można je zabrać w podróż. Włączamy wagę. Zrobimy jeszcze jeden test, czy stoją. Figury się trzymają. Kilo sto dwadzieścia osiem. tysiąc sto dwadzieścia osiem gram. Dokładnie taka waga tu wyszło. Nie mam telefonu, bym zrobił fotkę. Podejrzewam, że jeżeli kupicie swojej, to ponieważ to jest drewniane, to mogą być różnego rodzaju niedokładności, to mogą się w paru gramach różnić. Tutaj widzę jedną małą ryskę, po tej stronie nie ma. O, mogę Wam pokazać. Jest jedyna rzecz, do której można się przyczepić, to tutaj jakieś zarysowanie w tym miejscu. O. Ale to nawet od razu nie zauważyłem, tylko po dokładniejszym przyjrzeniu się sytuacji. E, wszystko jest ok. Ponieważ wszystko jest ok, nie mam się do czego przyczepić. Jeżeli macie jakieś pytania i chcecie się dowiedzieć coś więcej, to oczywiście możecie napisać, a ja będę na tym kończył i dziękuję Wam za Wasz czas, który spędziliście razem ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę, to tylko jeden klik. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zapraszam Was na inne filmy związane z szachami, turniejami szachowymi, bo dziewczyny brały już udział. Tu jest jeden film, tu jest drugi film, tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Pa! Mój ruch. Teraz Wasz.